No, jeszcze ciąg dalszy niejako tego wydzielenia czterysta pięćdziesiątego bodajże chyba pierwszego A. No tutaj widzimy rzecz podobną jak gdzie indziej. Rósł gruby dąb, obok rosły cienkie. Owe cienkie dęby zostały tutaj sobie. Podobnie sytuacja jest tutaj. Rósł gruby dąb, ten tu, który widzimy, nie ma tego dęba, został taki cienki. Nie ma tamtego, też został taki cienki obok niego, czyli wycinamy metodą taką, jaką znamy wcześniej, pozyskując co lepsze drewno. No i dowód tutaj na to mamy. Tu wycięto dęba grubego, tak? Przy trzebieży wyznaczono tego dęba cienkiego. Nie mogło tak być, że leśniczy wyznaczył, choć tu są cuda różne, ale załóżmy, że nie mogło, że wyznaczył trzy drzewa obok siebie. Nie, ten cienki miał być wycięty, jako że przeszkadzał w jakiś sposób, czy był gorszy od tych ładniejszych, bo w trzebieży, o czym może nie każdy wie, wycinamy drzewa najgorsze, działając z pożytkiem dla drzew ładnych, które mają tutaj zostać do y, etapu rębni, czyli wycinamy, czyli pozostawiamy ładne, najładniejsze, a wszystkie inne szkodliwe, szkodzące im usuwamy, zostawiamy te drzewa, które im pomagają niejako. Ale jak mówię, na pewno wycinamy te szkodliwe, wycinamy te suche, wycinamy to, co w tym lesie jest zbędne, co nigdy nie będzie w przyszłości ładne. Ot choćby dla przykładu taki tutaj piękny dąb, który został i bardzo słusznie, że został, bo on kiedyś da duże pieniądze. Pewnie nie nam, ale naszym dzieciom. Las generalnie to rzecz wiekowa. Lasu nie sadzimy dla jednego pokolenia. Tutaj wyznaczono yy, dęba, no i bardzo słusznie, cieńszego, chociaż on tu akurat jest na spodzie. I tutaj zadziałano w sposób yy, mądry, że tak powiem. Natomiast trudno powiedzieć, co działo się w tym miejscu, bo tu wycięto grubego dęba. Ja raczej wątpię, żeby to tak były te dęby grube w takim stanie bardzo, że tak powiem, nieładnym. Jakąś wadę, żeby ten dąb gruby miał. Przypuszczam, że jedyną jego winą było to, że po prostu był gruby. Yy, I to wszystko, ale mogę się mylić. Niekoniecznie wszędzie muszę mieć rację, chociaż to, co mówię, podparło się dowodami licznymi wcześniej. Przedstawiałem to bodajże chyba wczoraj, oglądałem takie rzeczy i wcześniej jeszcze. W każdym razie tak tutaj działa ta Selekcja w wykonaniu leśniczego, bo to rodzaj selekcji. Leśniczy podejmuje decyzję o tym, które z drzew pozostanie, a które ma przepaść. Ta decyzja powinna być rozważna, bo tam jest pozostawiony taki właśnie z takim rakiem dąb. Powinna być rozważna, bo to w przyszłości rzutuje na stan drzewostanu, który hodujemy. Ale nierozważną decyzją jest to, jeżeli leśniczy przychodzi i wyznacza na danej powierzchni mnóstwo drzew. Pilarze wybierają z tego, z tej ilości jakąś część wycinają, przy okazji wycinają jeszcze niewyznaczone, bądź też na polecenie leśniczego, bądź nie. I odchodząc zostawiają tych kropek znaczne ilości w lesie. No to przecież to jest już postawione na głowie i tak nie powinno być. Czyli to już nie jest gospodarka, to jest jakaś partyzantka, którą to tutaj uprawia leśniczy. Tu widzimy następna kropka. Takie kropki nie powinny zostać. Jeśli coś wyznaczyłem, zawsze byłem tego zdania, że jeśli coś wyznaczyłem, to należało wyciąć, a znaczyłem tyle, ile potrzeba. Nie znaczyłem, tak jak w tym przypadku, dęba, który rośnie na otwartej niemal przestrzeni, nikomu nie przeszkadza. Został wyznaczony z jakiegoś powodu, trudno powiedzieć jakiego, ale został. Tutaj dla odmiany wycięto bardzo, a tutaj, przepraszam, brzoza była wycięta, no tam dalej nie będziemy szli, bo to w końcu Żyd pacierza nie skończył tak jak ja tego chodzenia po lesie. W każdym razie zawsze starałem się, żeby wszystkie drzewa, które wyznaczyłem, zostały wycięte. Pamiętam, bywały sytuacje, że pilarze wracali jeszcze raz na daną pozycję, docinając to, co pozostawili, bo przekorna jest ludzka natura. Czasem się zostawi coś, bo się nie bardzo chce lub się nie zauważy, nie, nie zapomni. Tu wycięto ładnego dęba. No ale wycięto, co wycięto. Tu natomiast nie wycięto, a wyznaczono. Pewnie i słusznie, że tego akurat, no ale nie wycięto, bo coś się wydarzyło. Więc ci pilarze czasem nie byli z tego tytułu zadowoleni, ale wracali i docinali. Uważałem zawsze, że kropek w lesie po mnie nie powinno zostać. Sytuacja zupełnie odmienna jest u obecnego leśniczego, u którego kropki zostają w ilościach, no nie powiem, że zatrważających, ale znacznych. I tutaj mamy następny przykład takich właśnie kropek pozostawionych. Tutaj dość gruby dąb został z kropką niewycięty, bo się coś nie zadziałało.
Więc takie rzeczy, wyznaczanie trzebieży w ten sposób nie ma żadnego sensu. To nie jest wyznaczanie trzebieży, to jest zwyczajna dziadówka, bo jeśli w tych mnogości kropek Z U L ma prawo, obowiązek wybierać, które według niego wyciąć należy, to się trzeba zastanowić, po co tutaj i jaka tutaj jest rola leśniczego w tej sytuacji, który nad tym wszystkim powinien panować, a przy okazji jaka rola jest tutaj tych, którzy nad owym leśniczym sprawują pieczę, władzę, nadzór. No w każdym razie złożony temat, ciężko go wyjaśnić. Mnie tak sobie jednemu musiałbym liczyć się z tym, że ktoś może na to, tu sosna, że ktoś może na to pytanie odpowie. Nie wiem, bo na razie to leśniczy uprząta co, co nie tak, kropki zdziabuje, rzeczy różne. No proszę bardzo. Idę wzdłuż drogi, to krótkim kawałkiem. Ja tutaj dochodzę do miejsca, gdzie wszedłem do tej enklawy świerkowej, a do tyłu wracałem kilka metrów. Więc widzimy z tego, co widzimy, że tutaj nie działa w żaden sposób ani leśniczy, ani ci, co nad owym leśniczym stoją. Ja zaraz zakończę tutaj to filmowanie. Przejdę jeszcze kawałeczek, tam dalej widzę siatka w stanie takim samym jak wszędzie indziej. I co jeszcze ciekawego, leśniczy tutaj wprowadza sosnę znacznym kosztem, grodząc ją, robiąc cuda różne. Tą sosnę, którą widzimy, wprowadziła tutaj matka natura. Ona posiała się sama. Po prostu nikt w tym jej nie przeszkadzał. Wystarczyło po prostu nie wycinać. No i rośnie. Bez kosztów. Nie trzeba tego kosić, pielęgnować, grodzić. Wystarczy wzorem, jak już mówiłem, okolicznych mieszkańców siąść na tyłku albo na miedzy i patrzeć, jak owo ów las rośnie. No to siatka, płot. Porównywałem te płoty niegdyś do falban, ale to bardziej siatki, bardziej saki niż sak to takie narzędzie połowu. Bardziej siatki, saki niż bardziej niż yy, narzędzia ochrony, niż narzędzia ochrony upraw przed szkodnikami w postaci yy, żywych zwierząt. Tutaj Dalej mamy gniazdo następne i analogiczna sytuacja. Też tu rosną po prostu sosny w miejscu, gdzie nie zadziałała, <laughs> nie urósł dąb, z różnych powodów urosła ta sosna. Ale to żyzne siedlisko i nie ma tutaj rosnąć dąb, a przepraszam, sosna, a ma rosnąć dąb, ponieważ to nie, ponieważ sosnowych drzewostanów w Polsce mamy dobrze, dużo. Sosna rośnie tam, gdzie gleby są nieurodzajne. Tutaj są urodzajne i należałoby to wykorzystać. Tutaj mamy następne przejście, następny taki właśnie tunel poprzez pomiędzy płotami, pomiędzy płotami sięgający aż tam dalej tych brzus widocznych. Tunel szeroki na metr, półtora miejscami. Tutaj coś leśniczy posadził. Trudno tutaj zgadnąć co. Być może, że dąb. Być może, że dąb. No i pewnie być może urośnie. Miejmy tego nadzieję. Tutaj było jakieś zwierzę albo trudno powiedzieć co. Powginane to to wszystko pourywane. Byłoby chyba tyle tego ględzenia.